Po raz trzeci coś wylosujemy i będzie trudniej, to już teraz będziemy prosić kogoś o pomoc. Ja też powiem wam taką sytuację, że zastanawiałem się, czy na to spotkanie, bo wiedziałem, że będzie ten koszyk. Mówię, dobra, może wezmę, wiecie, tablet, bo ostatnio jakoś tak z tą pamięcią jest kilka płyt, było tych kilka płyt kolędowych i gdzieś to moje dziecko biega i dogadaliśmy się na trasę kolędową. Przyznaję wam się szczerze, że miałem w tak zwanym wynajmie krótkoterminowym na 2 miesiące ten tablet. Musiałem się do niego dorzucić i powiedziała, że na 2 miesiące możesz. Więc nie wiem, czy dzisiaj by mi go pożyczyła, to raz, a dwa, no stwierdziłem, że to nie będzie zabawa, jak będzie tablet, więc no, to pancur, proszę. <laughs> Nie.
Ciekawe.
O, wiedziałem, że będzie, no. Jest tu, gdzie jest dziewczynka? Jest, o no właśnie, chodź, patrz, no pewnie. Ja nie pamiętam, jak się zaczyna nawet. To dawaj, pancura wokal. Ale jakaś tonacja będzie wysoko jakoś.
Dałbyś Sandrze albo jemu na naszym telefonie siedzieć.
To ja mogę trzymać.
I tak będziemy się.
Ale co?
No dobra, coś już wiem. To jest tak zwane, wiecie, w żargonie muzyków jest takie określenie łap się kto może i łap za co możesz, więc proszę.
Ale o co chodzi, bo nie wiadomo.
Tak. Czekaj. Karolina, proszę bardzo, na oklaski. Hop.
Był sobie on już nie młody, a czas tak ucieka. Pusty był dom, w którym samemu cierpliwie czekał. Czekał mocno na ten dzień, w którym ona zjawi się. Bez tarota wiedział, że już nie może przy niej. Słyszał jej głos, pisał wiersze i patrzył do nieba. Gdy widział ją, w głowie miał erotyczny poemat. Ciągle myślał, że to on już na zawsze będzie z nią. Wielka wiara daje moc, aby ciągle prosić ją. Proszę, zostań Zostań na chwilę, chciałbym tobie powiedzieć tyle. Moja dusza spadła z nieba, twoje ciało bez sumienia. Proszę cię, powiedz, że zostaniesz tu. Proszę, zostań, zostań na chwilę. Chciałbym tobie powiedzieć tyle. Maksymalnie i banalnie, może trochę dosadnie. Normalnie kocham cię, moja Mary Lou. Proroczy sen widział, jak to ktoś inny umiera, lecz wiedział, że to nadzieja ostatnia umiera. W kalendarzu tych dni nie zapisał jeszcze nic, wielką wiarę w sobie ma, że z litości los mu da. Proszę, zostań, zostań na chwilę, chciałbym tobie powiedzieć tyle. Twoja dusza spadła z nieba, twoje ciało bez sumienia. Proszę cię, powiedz, że zostaniesz tu. Proszę, zostań, zostań na chwilę. Chciałbym tobie powiedzieć tyle. Maksymalnie i banalnie, może trochę dosadnie. Normalnie kocham cię, moja Mary Lou. Jesteś wodą w pustyni, co żyć chcesz, asteroidą, boginią morza łez. Jesteś alfą, omegą, a dłonie me pragną jedynego tylko, by dotknąć cię. Jesteś górą w koronie, co chroni wiatrem, co w zimę ośniewa śnieg. Jesteś wiarą w nadziei, a dłonie me pragną jedynego tylko, by dotknąć cię. Proszę, zostań, zostań na chwilę. Chciałbym tobie powiedzieć tyle. Twoja dusza spadła z nieba, twoje ciało bez sumienia. Proszę cię, powiedz, że zostaniesz tu. Proszę, zostań, zostań na chwilę. Chciałbym tobie powiedzieć tyle. Maksymalnie i banalnie, może trochę dosadnie. Normalnie kocham cię, moja Mary Lou.
No i wspólnymi siłami to pokonaliśmy. Brawo! Nie ma zła, brawo! Brawo, Karolina, była.